Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dziś będzie trochę o kolejnym symbolu, jaki dla Was przygotowałam. Jest to miecz. Oczywiście kojarzy Wam się, jeśli chodzi o tarota, z żywiołem powietrza, ponieważ na obrazkach są miecze, ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co kryje się za tymi mieczami? No więc co oznacza symbol miecza? Tak już ogólnie abstrahując od tarota. To jest promień słońca, również oś kosmiczna. Ja sobie tutaj wypisałam, słuchajcie, z różnych źródeł skojarzenia, tak? Również z różnych książek, które czytałam o filozofii albo w ogóle o starożytności, symbolach średniowiecznych, również renesansowych i oświeceniowych, więc zebrałam to wszystko w całość i dlatego tutaj spoglądam w moje notatki. Więc to jest promień słońca, również oś kosmiczna, cokolwiek by to nie znaczyło, błyskawice, również ogień, ducha i boskość, słowo, to nas najbardziej interesuje, miecz oznacza również słowo, także los, sprawiedliwość, wolność, również oczyszczenie, przysięgę. Honorowi rycerze albo honorowi szlachcice przysięgali również z mieczem w ręku, czy dotykając miecza jakąś rzecz, powiedzmy Biblię, nie tylko gołą ręką, a również to oznaczało przysięgę. Oznaczało także walkę, spór, ale również rycerskość, czyli dżentelmeńskość, powiedzielibyśmy. Także to jest odwaga, płodność, symbol faliczny, ja Wam później powiem dlaczego. Również krucjatę, jeśli chodzi o czasy wczesnośredniowieczne i krzyżowe wyprawy. Również stracenie, tak? Czyli stracenie skazańca. Również oznacza karę, zemstę, także strach, okrucieństwo, zniszczenie, rzeź, ruinę i potępienie. Dlaczego jest to symbol faliczny? Ponieważ przypomnijcie sobie, albo jeżeli nie wiecie, to zajrzyjcie do internetu, jak wygląda symbol astrologiczny Marsa. Jest to kółko ze strzałką. Ta strzałka jest mieczem, czyli jest narzędziem w rękach Marsa Aresa, czyli boga wojny. To się łączy również ze znaczeniem oczywiście symbolicznym Marsa, barana, także skorpiona, ale także domu ósmego i domu pierwszego w astrologii, czyli Odwadze, sile, zapłodnieniu, męskości. Wszystko to, co się wiąże z pierwiastkiem męskim, czyli gorącą krwią, zapaleniem do walki, ale również skrytością, ponieważ symbolicznie Mars w Skorpionie jest bardziej tajnym agentem, który zabija po cichu, natomiast Mars w Baranie jest żołnierzem albo mężczyzną, który działa otwarcie, który działa na polu walki i otwarcie jest odważny. Dobrze, z czym się jeszcze kojarzy miecz albo jaki to jest symbol? Oczywiście pamiętacie legendę o królu Arturze, także to jest ten jego miecz Excalibur. Z tym się wiąże cała opowieść, ja nie będę tutaj tego przytaczać, bo po prostu większość część czasu by mi to zajęło, więc sobie odświeżcie tą legendę i co oznaczał tam ten miecz Excalibur. Oczywiście również miecz oznacza bohatera, czyli słuchajcie, to się bezpośrednio wiąże z Marsem w Baranie, czyli tym również bogiem wojny Marsem starożytnym czy Aresem rzymskim. Natomiast bohater to jest z otwartą przyłbicą. My nie mówimy teraz o Marsie w Skorpionie, mówimy teraz o Marsie w Baranie. To jest bohater, który wyrusza z odwagą, z pewnością siebie, do walki otwartej, nieskrytej i tak dalej. Jest oczywiście bronią, jakby nie było, jest to broń, tak? Z mieczem oczywiście są również pokrewne inne bronie, biała broń, czyli to jest i sztylet, i nie wiem, scyzoryk, i nóż do krojenia chleba albo smarowania masłem. Także to są wszystko pokrewne narzędzia do symbolu miecza. Miecz jest, słuchajcie, również symbolem gniewu Bożego, czyli właśnie błyskawicy. Na przykład na mojej karcie z talii Arcus Arcanum rycerz mieczy, który pędzi na koniu, ma na swojej tarczy symbol błyskawicy. I oczywiście jest to, błyskawica jest nagła, jest szybką akcją, nie wiadomo w kogo trafi i w co trafi, ale też jest takim, słuchajcie, zapaleniem, które szybko może się wzbić, ale również szybko może zgasnąć, tak? To znaczy skutki po tej błyskawicy i po akcji rycerzu mieczy mogą być katastrofalne, natomiast jego samego i tą błyskawicę, tak, w tym mieczu nie interesują te skutki, tylko ta sama akcja.
Okej. Miecz ognisty to jest również atrybutem sprawiedliwości, Boga, Archanioła i tak dalej. To się wszystko wiąże z symboliką chrześcijańską. W symbolice chrześcijańskiej również niektórzy święci, ich atrybutem jest miecz. Na przykład ja sobie tutaj wypisałam święty Paweł, Jakub, Jerzy, Agnieszka, Łucja, Justyna, Bonifacy i tak dalej. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi legendami chrześcijańskimi, no to musicie po prostu poszukać, jak miecz w rękach tych świętych był wykorzystywany. Miecz jest również, tak jak wspomniałam na początku, jako symbol kary, stracenia, skazańca, wykonania tej kary, tak, już faktycznie. Miecz oczywiście kata. Miecz również sprawiedliwości, ale słuchajcie, również skojarzenie mamy z mitami miecz Damoklesa, czyli coś, co wisi nam nad głową i powiedzmy los, który wisi na cienkiej nitce, może spaść albo może jednak jeszcze trochę powisieć. My tego nie jesteśmy pewni. Poza tym jeszcze miecz wiąże się z, to nie jest legenda, to też nie jest mit, to jest po prostu przypowieść o węźle gordyjskim, kiedy Aleksander Wielki jednym cięciem miecza ten węzeł gordyjski przeciął i ta sytuacja mówi o tym, że czasami najprostsze metody nie są w konsekwencji, czy nie przynoszą pozytywnych konsekwencji rezultatów, ponieważ to przecięcie węzła gordyjskiego przez Aleksandra Wielkiego miało miejsce podczas panowania nad Azją, które było nietrwałe w skutkach, czyli czasami przecięcie węzła gordyjskiego tym mieczem nie przynosi w efekcie długofalowym dobrych czy korzystnych informacji zwrotnych. Poza tym mieczem również w magii zatacza się kręgi. Jest taki, oczywiście to nie tylko miecz, ale również można tym mieczem zataczać krąg. Miecz jako symbol też żywiołu powietrza jest używany w magii jako atrybut, atame, tak? To się nazywa wtedy atame. I nie tylko do zataczania kręgów, ale również czynności magicznych i w magii naturalnej niskiej, i również w magii ceremonialnej wysokiej. Poza tym, co oznacza jeszcze miecz? Miecz, kiedy jest goły, wyjęty z pochwy, oznacza myśl, oznacza również waleczność i oznacza wolność. Nie bez kozery mówi się o tym, że myśl, czyli proces logiczny, proces myślowy człowieka I ta myśl oznacza wolność, tak? Czyli człowiek może w swoim procesie intelektualnym kojarzyć fakty, dochodzić do wniosków i to czyni go wolnym. W starożytności miecz, który był skierowany naprzód, oznaczał gotowość do walki, gotowość do wojny. Który był skierowany w tył, oznaczał, czekajcie, muszę sobie tu poczytać, oznaczał chęć zawarcia pokoju. Natomiast miecz w pochwie, który był nieużywany, oznaczał chęć zawarcia pokoju w tym sensie, że ktoś był gotowy do rozmów, do negocjacji, do zrównoważonego stanowiska. Poza tym, słuchajcie, na pewno myli Wam się, jeśli chodzi o genealogię, kto to jest po mieczu, a kto to jest po kądzieli. No to teraz już wiecie. Po mieczu to jest pokrewieństwo po linii męskiej, po kądzieli jest to pokrewieństwo po linii kobiecej. Dlaczego? Dlatego, że miecz jest atrybutem męskim, natomiast kołowrotek, kądziel, tkanie jest właściwie od naszych Słowian, naszych przodków. Jeszcze u Słowian było to atrybutem kobiecym, więc to pokrewieństwo po kądzieli jest po linii żeńskiej. No i oczywiście, no możemy podsumować to wszystko, ale ja już nie będę się powtarzała. Także widzicie, że żywioł mieczy, zwłaszcza as mieczy, który jest skierowany w górę, oznacza myśl. Oznacza pierwszą myśl świadomą człowieka. Co z nią potem zrobimy, opowiadają inne karty tarota od dwójki do dziesiątki. I przygody, nazwijmy to, miecza w tym żywiole, czyli te wszystkie aspekty, o których powiedziałam wcześniej, te aspekty, symbole, czy to będzie kara, czy to będzie miecz Damoklesa. Na przykład w talii, słuchajcie, Positive Clarity, na moim kanale prezentuję tą talię, jest na playliście Talię Tarota. Tam w czwórce mieczy wisi nad człowiekiem siekiera, topór, przywodzi to skojarzenie z mieczem Damoklesa, tak? Przynajmniej u mnie. Sobie wejdźcie w tamten film i zobaczcie. Piątkę mieczy również można przyrównać do właściwie, słuchajcie, Marsa w Skorpionie w niektórych sytuacjach, czyli takiego skrytobójczego albo tajemniczego, pod przykrywką, procesu działania, czynności, aby uzyskać korzyść dla siebie, tak? Jakie są tego efekty? Piątka mieczy zazwyczaj się mówi, że to jest pyrrusowe zwycięstwo, czyli nie zawsze przynosi taki triumf, tak? Gdyby walczyć otwarcie. Dobrze, to było wszystko, jeśli chodzi o symbol miecza. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że wytrwaliście do końca i do następnych filmów.